Cześć, Krzysztof Honda, witam Was w kolejnym odcinku, a bohaterką dzisiejszego odcinka będzie Anetka, która zgodziła się opowiedzieć o swoim sprzęcie, na którym się porusza, czyli Hondzie CB500F. I takim damskim okiem opowie Wam, jak wygląda jazda na takim sprzęcie. Może doradzi niektórym dziewczynom, które nie są jeszcze zdecydowane na to, aby zrobić prawo jazdy i poruszać się czymś większym niż na przykład skuter o pojemności 125 cm3. Tak więc czeka nas ciekawy odcinek, więc zaczynamy. Zanim porozmawiamy z przesympatyczną Anetką na temat jej sprzętu, ja Wam opowiem pokrótce, co to za motocykl. Honda CB500F, ten egzemplarz akurat pochodzi z 2019 roku, to motocykl o pojemności 471 cm3, uzyskiwana moc to 46,7 konia mechanicznego, czyli 35 kW, co sprawia, że tym sprzętem mogą poruszać się osoby posiadające prawo jazdy kategorii A2, ale o tym opowiemy także w dalszej części odcinka. Ważne tutaj jest, aby stosunek masy do mocy był odpowiedni i ten motocykl właśnie spełnia te warunki, także jeżeli szukacie takiego sprzętu na kategorię A2, zapytajcie u swojego dealera, bo są motocykle przystosowane właśnie na taką kategorię. Tutaj mamy dwucylindrową jednostkę rzędową, czterosuwową, ośmiozaworową z wtryskiem paliwa. Motocykl waży 189 kg, więc myślę, że drobne dziewczyny, tak jak Anetka, poradzą sobie z takim sprzętem, ale mówimy tutaj o masie dwukrotnie wyższej niż na przykład jakiś skuter, więc na prawo jazdy myślę, że będziecie także uczyli się na motocyklach, które są o podobnej masie lub nawet cięższej. Reflektor z przodu, z tyłu oczywiście w technologii LED. Motocykl jest świeży i jest to naked, który w tej chwili jest oferowany w dwóch odmianach. Jest to odmiana właśnie F lub X. Ta odmiana X jest taką odmianą Adventure, ale myślę, że tutaj też Anetka opowie, dlaczego wybrała taki sprzęt. Motocykl posiada dwukanałowy system ABS, który ułatwia hamowanie w awaryjnych sytuacjach. Jeżeli mamy śliską nawierzchnię, wciśniecie klamkę hamulca do końca, sprawi ten system, że koło przednie Wam się nie zablokuje. Możecie także wykonywać manewry, oczywiście w ograniczonym zakresie, ale motocykl nigdzie Wam nie ucieknie, więc myślę, że bardzo przydatny system, nie tylko dla początkujących użytkowników, ale myślę tutaj także dla osób, które często się poruszają, jeżdżąc na przykład w deszczu. Zbiornik paliwa mieści 17,1 litra, co przy spalaniu 3,5 litra na 100 km daje nam zasięg prawie 500 km. Bardzo dobry rezultat i ten silnik jest ekonomiczny. Zresztą Honda, wprowadzając ten silnik do nowej gamy modeli, mocno go reklamowała. Chociażby bluza, która reklamowała pojemność 500 cm3. Taką pojemność już Honda stosowała w swoich silnikach, więc to jest taki trochę powrót.
Jeżeli chodzi o ten model, on także z silnikiem o pojemności 500 cm3 występuje właśnie w modelu X, ale możecie na przykład znaleźć Hondę CBR, która także posiada taką pojemność. Ile zapłacicie konkretnie za taki egzemplarz z 2020 roku? Zapłacicie 27 700 zł. Kupując nowy sprzęt. Znalezienie używanego takiego sprzętu z polskiej sieci dealerskiej, który nie jest wypadkowy, nie jest łatwe, dlatego że jest to nowa gama modeli Hondy, są to motocykle świeże na rynku, ale jeżeli poszukujecie takiego motocykla, myślę, że się nie zawiedziecie. Niskie koszty eksploatacji, jednocześnie cena poniżej 30 tysięcy sprawia, że wiele osób zastanawia się nad taką wersją. Ale porozmawiajmy teraz z właścicielką tego wspaniałego sprzętu. Anetka, powiedz, jak długo posiadasz prawo jazdy i jakiej to ono jest kategorii?
Posiadam prawo jazdy kategorii A2, jak już wcześniej wspomniałeś. Posiadam je od 7 lat, natomiast tak naprawdę motocyklem teraz dopiero zaczęłam jeździć, jak nabyłam ten sprzęt.
Wytłumacz, dlaczego to jest kategoria 2. Czy nie mogłaś wtedy zrobić od razu kategorii A?
Tak, jak podchodziłam do kursu, zaczęłam zdawać ten kurs na pełną kategorię A. Natomiast w międzyczasie weszła zmiana przepisów, nastała zima i już egzamin musiałam zdawać na kategorię A2.
Czy myślisz o zrobieniu kategorii A? Żeby jednak jeździć większymi pojemnościami i czy chciałoby Ci się przechodzić cały ten proces od początku?
To znaczy, wydaje mi się, że chciałoby mi się przechodzić ten proces, nie byłoby z tym najmniejszego problemu, natomiast na chwilę obecną ten motocykl naprawdę jest w pełni wystarczający, więc na chwilę obecną nie będę o tym myśleć.
Czyli jeżeli jakiejś dziewczynie mogłabyś doradzić, która w tej chwili może tylko zrobić kategorię A2, to żeby poczekać i zrobić od razu A, czy jednak myślisz, że taki sprzęt może być wystarczający dla większości dziewczyn?
Zdecydowanie myślę, że jest wystarczający, natomiast wiadomo, tak logicznie rzecz biorąc, lepiej jest wydać pieniądze raz, więc jeżeli ktoś chce poczekać, warto jest poczekać do tego 24 roku życia i po prostu zdać prawo jazdy na pełną kategorię A. Natomiast domyślam się, że też większość osób, które kochają motocykle, raczej tych 6 lat nie będą czekać od 18 roku życia, więc A2 z pewnością wystarczy.
Powiedz mi, czy to twój pierwszy jednoślad? A jeżeli nie pierwszy, to jakim wcześniej sprzętem jeździłaś? A jeżeli jest to pierwszy <laughs> jednoślad, którym jeździsz, to powiedz mi, czy myślałaś o tym, żeby zacząć od skutera i później przesiąść się na większą pojemność?
Tak, jest to mój pierwszy jednoślad i powiem szczerze, że wolałam zacząć od razu od motocykla. Za skuterami nie przepadam osobiście, więc wolałam troszeczkę poczekać i jednak nabyć już motocykl.
Dlaczego wybrałaś właśnie ten model?
Przyznam szczerze, że na początku szukałam używanego motocykla, więc w ogóle nie patrzyłam na te nowe Hondy. Natomiast jak już zaczęłam się rozglądać za motocyklami nowymi, Pierwszym takim moim wyborem był jednak CB500X. Skradł moje serce i bardziej mi się podobał z początku, jednak myślałam, że jego kupię. Natomiast w momencie, jak pojechałam do salonu, usiadłam na CB500X, CB500F i NC700, ten zdecydowanie wygrał. Tutaj właśnie głównie zaletą jest to, że było mi na nim bardzo wygodnie. I tutaj zbiornik ma troszeczkę tak ładniej wyprofilowany, że jednak nogi się ładnie chowają. Sądzę, że nawet dla wyższych, jak i niższych osób będzie to zdecydowanie wygodniejsza opcja niż właśnie przy NC700. Następną tutaj zaletą jest z pewnością to, że pomimo tego, że jest to mały motocykl, tak, ma mały silnik, mało koni, jakby nie patrzeć, rzeczywiście to przyspieszenie jest w porządku. I wiem, że tutaj osoby, które jeżdżą na większych motocyklach, mogą się ze mną nie zgodzić. Natomiast dla mnie, jak na pierwszy motocykl, jest to naprawdę super. Bardzo przyjemnie się jeździ, jest leciutki, wbrew pozorom. Ja dużo siły nie mam i powiem szczerze, że zawsze przeprowadzenie takiego motocykla było dla mnie bardzo problematyczne, nawet na kursie. Natomiast z tym takiego problemu nie mam.
Powiedz mi, czy wybrałabyś go ponownie?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, bardzo przyjemnie się jeździ, bardzo go pokochałam i szczerze mówiąc na początku myślałam, że troszeczkę nim pojeżdżę i może rzeczywiście coś innego zmienię, natomiast w tej chwili nie szukam nic.
Opowiedziałaś o zaletach, a powiedz mi, czy znalazłaś jakieś wady tego modelu?
Niestety tak. Jedną wadą jest to, że jednak na dłuższe podróże nie jest to bardzo wygodny motocykl. Przy jakichś tam większych prędkościach na trasie po prostu no, troszeczkę jednak trzęsie, jest mniej wygodnie. Natomiast tak jak w obrębie Warszawy, gdzieś tam pod Warszawę, tak do 60, do 100 kilometrów nawet sądzę, że tego problemu nie będzie.
Powiedz mi, czy kupując taki sprzęt myślałaś o tym, żeby daleko nim jeździć, czy jednak to chodziło ci o takie właśnie podróże kilkadziesiąt kilometrów?
Raczej chodziło mi o podróże kilkadziesiąt kilometrów. Tutaj właśnie też widać, że zamontowałam stelaże z pomocą mojego taty do kufrów bocznych. Jest to mniej przyjemne w jeździe na mieście. Wiadomo, tutaj przyciskanie się pomiędzy samochodami jest trudniejsze z kuframi bocznymi. Natomiast jak gdzieś można pojechać właśnie tak do 100 kilometrów, to można się fajnie zapakować w takie kufry.
Powiedzieliśmy o stelażach, więc pojedźmy dalej. Czy jeszcze masz jakieś akcesoria inne w tym sprzęcie, które nie były fabryczne?
Tak, pierwszym takim dodatkowym sprzętem, który został zamontowany, nie ja go montowałam, tylko tutaj w salonie w Hondzie, była stopka centralna. Jest to bardzo wygodna opcja zarówno przy tankowaniu, jak i przy takich jakichś dodatkowych aktywnościach przy motocyklu typu smarowanie łańcucha czy nawet czyszczenie go. Więc to był właśnie mój taki pierwszy wybór, który dla mnie mus dosłownie. Natomiast drugim elementem, który zamontowałam, była przednia owiewka.
I była już tutaj zamówiona, natomiast zamontowałam ją sama. Jest również przyjemniejsza w jeździe, bo jednak to powietrze nie uderza bezpośrednio w kask i w kurtkę, tylko przyjemniej się jednak rozchodzi. Niektórzy uważają, że gorzej wygląda z owiewką. Według mnie ten motocykl wygląda dużo lepiej z tą owiewką, więc to zależy od gustu.
Tak, ale ta owiewka nie jest zbyt duża i ona też widzę, że jeżeli chodzi o linię tego motocykla, ona go nie zaburza w znaczący sposób.
Tak, dokładnie. Też tak myślę. Ostatnim elementem, który zamontowałam, jest właśnie uchwyt na telefon i powiem szczerze, że to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Można bezpośrednio już tutaj nawigację sobie odpalić na telefonie, można jechać wszędzie. W razie czego, jak jest interkom, można przez interkom również rozmawiać, gdzieś tam szybciutko można wybrać numer, więc naprawdę jest to przyjemna opcja.
Tak, polecam Wam także to akcesorium w bardzo prosty sposób. Możecie sobie schować telefon. Czy zaprezentujesz, Anetka, czy byś nawet tak duży telefon mogła go zamontować?
Oczywiście.
I zobaczcie, jest bardzo stabilny wiatr, na pewno Wam go nie zerwie. I ja też jeździłem z tego typu mocowaniami, więc także polecam dla osób, które chciałyby chociażby sobie włączyć tutaj nawigację. W bardzo prosty sposób możemy wtedy sobie nawigować za pomocą smartfona. No to mam dla Ciebie zadanie, bo mówisz, że masz stopkę centralną, więc drugie pytanie, czy potrafisz postawić motocykl na nóżce centralnej?
Tak, powiem szczerze, że na początku było to dla mnie bardzo ciężkie, natomiast to tak naprawdę nie wymaga żadnej siły, jedynie technicznie trzeba wiedzieć, jak to zrobić.
No właśnie, w jednym z odcinków właśnie także nagrałem i pokazałem Wam, jak postawić motocykl na stopce centralnej. Okazało się, że wiele osób ma z tym problem. Niektórzy się wstydzą powiedzieć o tym, kupując na przykład używany sprzęt, który jest wyposażony w takie akcesorium. Anetka, no to poproszę Cię, żebyś pokazała, że można bez problemu taki sprzęt postawić na stopce centralnej. Dokładnie, nie szarpiemy się, po prostu ciągniemy rączki do góry, a nogę pchamy w dół. Bardzo Ci dziękuję, test zaliczony. Często prosicie mnie o to, żeby pokazać, jak przy danym wzroście wyglądamy na danym sprzęcie. Anetka, czy nam zdradzisz, jakiego jesteś wzrostu?
Tak, mam 1,75 m wzrostu.
1,75 m, nie należysz do niskich osób, powiedziałbym nawet, że należysz do wysokich kobiet. 79 cm to wysokość od ziemi do siedziska. Prosiłbym Cię, żebyś wsiadła na sprzęt, pokażemy, jak wyglądasz przy wzroście 175 cm. No wiadomo, że przy tym wzroście będziesz bardzo stabilnie sobie trzymała nogi na ziemi, ale myślę, że niższe osoby także bez problemu będą takim sprzętem mogły jeździć. Tutaj jest dosyć nisko ten środek ciężkości, więc poruszanie się w mieście, w korku, przeciskanie się między autami chyba także nie będzie stanowiło problemu dla osób, które na przykład mają 165 cm Wzrostu, bo do takich sprzętów właśnie takie osoby się często przymierzają.
Zdecydowanie uważam, że zarówno wyższe, jak i niższe osoby będą tutaj wygodniej i swobodnie się czuły. Zresztą widać, jak w momencie, jak już usiądę, też jest dużo jeszcze miejsca do owiewki i będzie ta wygoda. I to jest właśnie to, o czym opowiadałam, że ta noga wchodzi tutaj pięknie pod wyprofilowany zbiornik, więc naprawdę jest bardzo wygodny.
Czy jeżdżąc już tym sprzętem nie pomyślałabyś, że jest za mały dla ciebie?
Nie, na początku myślałam, że jako, że mam, no dość, dość wysoka jestem, tak? Pomyślałam, że jednak będzie to dość mały sprzęt. Kiedyś, ileś lat temu myślałam raczej o tych 125, tak? Na początek, natomiast były one dość małe. Ten motocykl uważam, że naprawdę jest dość duży, jak na 500 i myślę, że wygląda się na nim fajnie.
Czyli dziewczyny, jeżeli jesteście niższe, wyższe, myślę, że także przymierzenie się do takiego sprzętu przed zakupem, chociażby szukania go w ogłoszeniach, zachęcam do tego, żeby przyjechać do salonu, przysiąść się, zobaczyć, czy jest Wam wygodnie, ale to jest taki sprzęt uniwersalny i myślę, że tutaj naprawdę można wygodnie tym sprzętem poruszać się. Anetka zgodziła się, abyśmy się przejechali jeszcze kilkanaście kilometrów, więc pokażemy Wam także z trasy ten motocykl, a ja będę poruszał się Forzą 125, czyli sprzętem, skuterem klasy premium, którym możecie się poruszać na kategorię B prawa jazdy, jeżeli posiadacie je co najmniej od 3 lat. Ale zanim ruszymy, poruszmy też temat taki dosyć wrażliwy i taki temat, który się pojawia często, mianowicie to, że kobiety mają często problem z ubraniem się na motocykl. Dlaczego mają problem? Nie dlatego, że coś im nie pasuje, tylko dlatego, że takich akcesoriów jest po prostu mniej. Zazwyczaj sklepy są wyposażone w mnóstwo kurtek, kombinezonów, kasków, rękawiczek przeznaczonych dla mężczyzn. U nas także, przyznajemy się, ten procentowo tutaj udział akcesoriów motocyklowych dla kobiet jest mniejszy. Po prostu takich ubrań sprzedaje się mniej, jednak tutaj męskie grono dominuje, jeżeli chodzi o użytkowników jednośladów, ale to się także zmienia. Anetko, powiedz mi, czy ty miałaś problem z doborem dla siebie ubrania i powiedz mi, co też wybrałaś?
Tak, zdecydowanie miałam problem. Największym problemem były spodnie, ponieważ na początku kupiłam jakiejś gorszej jakości ubrania na kurs, na egzamin, natomiast jak już kupiłam motocykl, stwierdziłam, że muszę być bardzo dobrze zabezpieczona, więc zainwestowałam w skóry. Kurtka skórzana, która mi naprawdę przypadła do gustu. Alpine Stars jest bardzo wygodna. Na początku wiadomo, troszeczkę ciaśniejsza, później się ułożyła i naprawdę bardzo wygodnie się w niej jeździ. Później chciałam dokupić do niej spodnie, dokładnie ten sam model. Natomiast problem jest taki, że przy moim wzroście jest to bardzo ciężkie. Wszystkie spodnie sięgały mi naprawdę dużo, dużo wyżej niż kostka, więc wiadomo, że tutaj musiałabym już dokupić również wysokie buty, a chciałabym tego uniknąć. Dokupiłam więc innej firmy spodnie również skórzane, też są bardzo wygodne.
Ale pasują też.
Tak, z suwaczkami po boku, więc łatwo tutaj wszystko jest Się ubrać w to. I
Buty za kostkę widzę, Alpine Stary.
tak, buty mogę się pochwalić, dlatego że mają już 7 lat. Fakt faktem dużo w nich nie jeździłam, zazwyczaj jako plecak jednak. A są chyba w niezłym stanie.
Z takim różowym akcentem dla kobiet.
<laughs> Tak, więc można wybrać, natomiast ten wybór jest rzeczywiście dużo, dużo mniejszy. Więc trzeba niestety troszeczkę uzbroić się w cierpliwość i po prostu poszukać.
Rękawiczki są także nieodzownym elementem stroju motocyklisty. Tutaj Anetka wybrała Dainese. Wygodnie Ci w tych rękawiczkach?
Tak, jak najbardziej. Są miękkie, wygodne, przewiewne, więc na lato są idealne.
Tak jest, na lato są idealne. Tego typu przewiewne rękawiczki mają to do siebie, że oczywiście mają nam tutaj te dłonie także chłodzić w czasie jazdy. Natomiast gdy jest zimniej, posiadasz drugi komplet rękawiczek?
Tak, posiadam zimowe rękawice, tutaj właśnie u Was kupione, które jednak, no nie oszukujmy się, te to jak jest tak rzeczywiście bardzo, bardzo ciepło, natomiast już tak wiosna, jesień, to jednak trzeba już tutaj zainwestować w cieplejsze rękawice.
Ja Wam się przyznam, też jeżdżę w letnich rękawiczkach, ale zawsze gdzieś tam czy w kufer, czy w plecak chowam sobie rękawiczki cieplejsze, dlatego że jadąc czasami rano, prawda, na trasie jest zimno, potem wychodzi słońce i to tak właśnie mamy motocykliści, że trzeba czasami gdzieś tam coś zabierać dodatkowo, albo odzież termoizolacyjną, albo dwie pary rękawiczek.
Tak.
Widzę, że jeździsz w kasku marki Shoei. Powiedz mi, czy jesteś z niego zadowolona i czy to także był twój pierwszy wybór i taki kask chciałaś kupić jako pierwszy?
Tak, zdecydowanie jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego wyboru, natomiast nie był to mój pierwszy wybór. Na początku myślałam o kaskach tutaj bez szczęki, natomiast uważam, że jednak te ze szczęką, tutaj jest podnoszona szczęka też, są zdecydowanie bezpieczniejsze, również wydaje mi się, że też wygodniejsze, nawet tak jak na zimę. Jednak w lato bez szczęki jest przewiewny, natomiast tutaj na jesień jest troszeczkę lepiej. Jak tutaj widać też mam interkom dedykowany do tego kasku, interkom Seny. W kasku jest miejsce również na uszy, więc tutaj głośniczki też ładnie są wpięte, wszystko tutaj idealnie pasuje i działa, więc naprawdę bardzo wygodny.
Tak, to prawda i jeżeli kask nie jest często przystosowany do tego typu zestawu, zdarza się, że przy bardzo długiej podróży po prostu bolą uszy, bo coś nas delikatnie ciśnie, więc fajnie, że ten kask ma właśnie taką możliwość. To cóż, przejedźmy się i zobaczymy, jakie będą też wrażenia tutaj z jazdy.
Dziękuję za jazdę testową. Przejechaliśmy kilka kilometrów, ale jesteśmy tutaj w pięknej scenerii, która kojarzy się z podróżami. Powiedz mi, co myślisz o podróżach tym motocyklem, takich dalszych.
Na chwilę obecną nie myślałam o żadnych dalszych podróżach tym motocyklem. Myślę, że jednak jest to dobry motocykl na jakąś taką spokojniejszą jazdę poza miastem. Natomiast mi na chwilę obecną wystarcza jazda po mieście, do pracy, do rodziny.
Super. Jeżeli zobaczycie gdzieś na ulicach Anetkę w białym kasku, w czarnych skórach i z warkoczem wystającym spod kasku, pozdrówcie ją ode mnie, a ja Ci bardzo dziękuję za udział w odcinku.
Dziękuję również.
Jak już Anetka Wam wspomniała, jeździ na kategorię A2. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem takiego sprzętu właśnie na tą kategorię, zapytajcie dealera, który motocykl spełnia takie warunki. Powiem Wam, że w Hondzie możecie kupić takie modele, na których będziecie mogli się poruszać na kategorię A2, jak właśnie CB500F, CB500X, o którym właśnie Anetka także wspominała, bo nad tym sprzętem się zastanawiała, CBR 500R, CMX 500, czyli Honda Rebel. Jeżeli chcecie takiego boberka z niskim środkiem ciężkości, bardzo łatwo się nim jeździ, także nim możecie na tą kategorię jeździć. Jeżeli myślicie o mniejszych pojemnościach, to także CB300R i Dual Sport, czyli Enduro CRF 250L. Dziękuję za udział w odcinku Anetce, dziękuję, że byliście ze mną. Proszę o lajki, subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!